Znajdujemy się przed showroomem firmy G P P H, gdzie właśnie rozpoczęła się trzecia integracja forumowa. Większość gości jest już z nami.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie w G P P H na naszej już tradycyjnej integracji forumowej. E, Za chwilę wzniesiemy wszyscy toast, ale na początku kilka słów do mikrofonu powiedzą prezesi firmy G P P H Krzysztof Rzeźnik i Wiesław Piechota.
Dzień dobry, witamy serdecznie już kolejny raz. Tak jak za każdym razem powtarzamy, dzisiaj skupiamy się na tym, żeby się jeszcze lepiej poznać, poznać się z tymi osobami, których jeszcze nie widzieliśmy na żywo oraz poznać tych, z którymi mamy kontakt tylko w internecie, a na żywo jeszcze się nie widzieliśmy. Serdecznie Was witamy i życzymy udanego spędzonego czasu.
To jeszcze raz chcę powiedzieć, że serdecznie Was wszystkich witamy w tak licznym gronie na trzeciej już edycji spotkania forumowego G P P H. Mamy nadzieję, że dzisiaj nawiążecie wiele nowych, owocnych znajomości i spędzicie czas najlepiej, jak to jest tylko możliwe. Witamy serdecznie.
Jakie są główne cele tego wydarzenia? Czy daje ono jakieś możliwości?
Znaczy przede wszystkim cały nasz portal społecznościowy forum kropka g p p h kropka p l założyliśmy po to, żeby zbliżyć do siebie ludzi z branży e, obróbki metalu. Chcieliśmy, żeby oni mieli swoje miejsce dedykowane, e, inne niż do tej pory, jakie social media mamy. E, no i też po to chcemy, żeby oprócz tego, że znajomości są w świecie e, wirtualnym, w świecie internetu oraz wiemy też, że ci ludzie komunikują się ze sobą telefonicznie, żeby mogli poznać się na żywo, żeby mogli ze sobą spędzić czas i żeby dzięki temu jeszcze bardziej te więzi, które między sobą zacieśniają, mogły wpłynąć lepiej na ich codzienną pracę, no i również na przyjaźnie, które wiemy, że tutaj się tworzą i trwają już od samego początku, kiedy się ze sobą poznali.
To już taka trzecia impreza organizowana przez firmę. W tym roku frekwencja jest naprawdę imponująca. Kto bierze udział w wydarzeniu?
Tak, jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z tego, jaką mamy frekwencję w trzeciej już edycji spotkania w Forum G P P H. Na ten moment widzimy, jak wiele osób do nas przyjechało z całej Polski. Mamy sygnały, że przyjechali z dalszych części Polski, czyli z nadmorza. Czyli to jest ogromny kawał drogi, żeby przyjechać i zobaczyć nasze produkty, poznać je z forumowiczami G P P H. Więc jesteśmy z tego tytułu bardzo, bardzo dumni. Kto przyjeżdża? Przyjeżdżają nasi klienci, sympatycy, ci, którzy kupili już nasze stoły, ci, którzy zamierzają kupić. Jest to idealne miejsce do tego, żeby poznać nasze produkty i ludzi, którzy je tworzą.
Jak będzie przebiegało wydarzenie? Czy może planowane są jakieś wystąpienia lub prezentacje, które zainteresują uczestników?
Jeżeli chodzi o naszą integrację, to planujemy na samym początku zaprezentować wszystkie nasze produkty. Nasz dział handlowy przygotował prezentację, w której opowie o wszystkich naszych produktach, które już są w ofercie oraz o wszystkich naszych nowościach. Później planujemy także przedstawić wszystkim uczestnikom film o historii firmy, na którym zobaczą, jak to się stało, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, jak się rozwijaliśmy i po prostu jak do tego wszystkiego doszliśmy. W międzyczasie każdy uczestnik ma możliwość przećwiczenia sobie konstrukcji konkursowej, która będzie do ułożenia na targach w Kielcach w dniu od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Każdy może sobie przyjść, spróbować, ułożyć tą konstrukcję i zgarnąć główną nagrodę, którą jest stół spawalniczy D I Y wraz z zestawem narzędzi D I Y numer jeden. Myślę, że ta impreza to jest naprawdę super miejsce, żeby każdy nasz forumowicz mógł się zintegrować ze sobą, żeby forumowicze mogli się poznać i żeby przede wszystkim mogli też poznać nas, ludzi, którzy pracują w tej firmie, którzy pracują w firmie G P P H. I każdy może zobaczyć, że my też jesteśmy dla nich otwarci, że chcemy im zawsze pomóc, chcemy im zawsze wytłumaczyć. Jeżeli mają jakieś problemy, to mogą się po prostu do nas zwrócić. Także naprawdę zapraszam bardzo serdecznie już na kolejną integrację, która będzie w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czy już są wszyscy obecni? Myślę, że możemy powoli zaczynać.
W tej chwili trwa prezentacja produktów, które znajdują się w naszej ofercie oraz takich, które dopiero się pojawią. Uczestnicy dzisiejszego wydarzenia mogą zobaczyć je przedpremierowo.
Czego dotyczyła Wasza prezentacja?
Dzisiejsza prezentacja miała na celu przedstawić, pokazać, jaka jest misja naszej firmy, gdzie jesteśmy w tym momencie, dokąd dążymy, czemu to zawdzięczamy. I również e, korzystając z okazji, chcieliśmy przedstawić naszą ofertę pokrótce, co znajduje się w niej aktualnie oraz premierowo e, nowe produkty.
Nasza oferta została wzbogacona o kilka nowych produktów. Stół spawalniczy z serii Expert został stworzony przede wszystkim z myślą o ciężkich konstrukcjach, gdzie wymagana jest wyjątkowa wytrzymałość i precyzja. Idealnie nadaje się do produkcji maszyn drogowych, budowlanych i żurawi. Sprawdzi się również w przemyśle stoczniowym oraz do produkcji wagonów kolejowych czy ciężkich naczep. Podpora spawalnicza Tresle to fundament dla różnorodnych projektów spawalniczych i nie tylko. Jest to niezastąpione narzędzie, które może być wykorzystane w wielu branżach i celach. Główne zastosowania podpory spawalniczej Tresle obejmują zwiększanie powierzchni roboczej, stabilną bazę dla projektów spawalniczych oraz wsparcie dla prac montażowych. Well Station to niezastąpiona stacja spawalnicza, która rewolucjonizuje organizację stanowiska pracy spawacza. Wyposażona w innowacyjny system przechowywania narzędzi, zapewnia wygodę, funkcjonalność i efektywność podczas procesu spawania. Na dzisiejszej integracji można także poćwiczyć przed konkursem, który będzie organizowany wkrótce na targach w Kielcach. Czy mogłabyś opowiedzieć, na czym będzie polegał?
Konkurs tegoroczny, który organizujemy na targach w Kielcach, będzie polegał na ułożeniu konstrukcji konkursowej, którą na przykład nasi e, forumowicze już dzisiaj mogą sobie ułożyć i sprawdzić jako pierwsi, e, jak im się to układa, wypróbować wszystkie nasze sprzęty e, i osoba, która by ułoży naszą konstrukcję konkursową, w jak najkrótszym czasie wygra nasz stół e, spawalniczy D I Y wraz z zestawem narzędzi.
Co mierzysz?
Czas.
Czy dzięki naszemu forum nawiązał Pan nowe znajomości?
Tak, y, dzięki forum y, grupy G P P H nawiązałem znajomości. Dziękuję też za możliwość tej uczestnictwa y, w spotkaniu. Y, Wspaniali ludzie, w ogóle wspaniały klimat i polecam każdemu, kto nie był, to zapraszam. Naprawdę warto, y, bo mm, atmosfera jest bardzo miła i, i naprawdę wartościowi ludzie.
Dzień dobry. Jak wiadomo, wydarzenie jest organizowane w dużej mierze dla użytkowników forum G P P H. Czy dzięki niemu nawiązał Pan nowe znajomości?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej, bo poznałem przede wszystkim ludzi face to face, prawda? Nie tylko, nie tylko z pisania, z klikania, a fizycznie, prawda?
A czy ma może Pan jakieś ulubione wątki lub dyskusje, do których lubi Pan powracać?
Na forum jak najbardziej. Czat, bieżące codzienne rozmowy, gdzie, gdzie każdy zamieszcza praktycznie coś, co się w danym dniu wydarzy, czy w danym tygodniu. Wątki typu humor i tak dalej, gdzie każdy dodaje jakieś śmieszne, śmieszne rzeczy, no i nie tylko, no i sam posiadam swoje prywatne, prywatnego bloga, którym też zamieszczam dużo rzeczy, które wykonuję bądź będę wykonywał i tak dalej, prawda? Także takie, takie różne tematy.
E, Powiedz mi, co zmotywowało Cię, aby przyjść na naszą imprezę? Jesteś tu po to, aby czegoś się dowiedzieć, czy po to, aby zacieśnić więzi z innymi miłośnikami spawalnictwa?
Przede wszystkim jestem tutaj, dlatego, bo dostałem zaproszenie, za co jestem bardzo, z czego bardzo się cieszę i bardzo dziękuję, że zostałem zaproszony. A jestem od z trzeciego pokolenia spawaczem, także to mnie głównie motywuje. Branża się zgadza. Jest to moja pasja, jest to moja praca. Firmę poznałem na targach w zeszłym roku i od tej pory bardzo się polubiliśmy i, i z ludźmi, i z firmą, i z produktami. Udało mi się w zeszłym roku wygrać stół, używam go do tej pory, jestem bardzo zadowolony. Także mam nadzieję, że z firmą będę tylko zacieśniał więzi. I ten dzień jest właśnie po to.
A czy zamierzasz przyjść na targi w tym roku?
Tak, jeśli będzie G P P H, to, to na pewno.
A powiedz mi, czy będziesz brał udział w konkursie również na tych targach?
Być może będę brał udział, ale to już będzie tylko dla czystego fanu, ponieważ w zeszłym roku już wygrałem jeden stół, także no niestety do zwycięstwa mam już zablokowaną drogę. Ale mam to już za sobą po prostu, także jestem szczęśliwym użytkownikiem, ale zachęcam wszystkich, polecam jak najbardziej.
Dagmara, zauważyłam na Twoim Instagramie, że wykonujesz przepiękne rzeźby. Powiedz mi, czy chciałabyś wykonać kolejną dzięki stołu G P P H?
Bardzo dziękuję za komplement od tak pięknej dziewczyny. Oczywiście, że kolejną rzeźbę chciałabym wykonać na takim stole G P P H, a najlepiej z otworami F I szesnaście. I powiem Wam jeszcze, że specjalnie dla G P P H mam na telefonie dzisiaj schowany specjalny projekt rzeźby, którą widziałabym stojącą przed nową inwestycją siedzibą G P P H. Uważam, że ten nowy projekt jest idealny do wykonania właśnie na takim stole i z myślą o nim został zaprojektowany. Ciekawe, co na to panowie prezesi.
A Dagmara, pokazałabyś nam ten projekt?
Och, to jest chyba wielka tajemnica. Ja nie wiem, czy tak mogę, póki tutaj <laughs> nie zobaczą go w pierwszej kolejności prezesi. Oni jeszcze go nie widzieli.
A to jest, proszę Państwa, nasz rekordzista w rozkładaniu tej konstrukcji konkursowej. Najszybciej ze wszystkich to robi. Robił to już setki razy dzisiaj.
Chyba mamy rekordzistę, jeśli chodzi o układanie konstrukcji konkursowej. Imponujący wynik, dwie minuty dwadzieścia sekund. Czy ćwiczył pan już wcześniej?
Nie, no wcześniej nie ćwiczyłem, dopiero przed chwilą. E, kartkę zapoznałem się, no dobra, przyznam się, troszkę, troszkę na nią długo patrzyłem, ale konstrukcja jak co roku jest bardzo ciekawa do ułożenia. Powiem tak, no co roku jestem na, u was na targach i co roku układam. E, Od, od tamtego roku już poza konkursem, ponieważ nie mogę brać udziału, gdyż wygrałem stół e, w, na, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
A czy ma pan może jakiś patent na tak szybkie układanie konstrukcji?
Tak, przyjść pierwszego dnia, zobaczyć, o co chodzi, przyjść drugiego poprawić, przyjść trzeciego wygrać. Dziękuję.
Co zmotywowało cię do przyjścia na naszą imprezę?
Zmotywowało mnie to, że trzy lata temu, jak byłem pierwszy raz na targach, poznałem waszą ekipę wtedy i byłem po prostu w szoku, jak tutaj każdy są zgrany, jak, są, jak, jak tutaj pracują zajebiści, zajebiści ludzie. I właśnie atmosfera i właśnie to mi się bardzo spodobało i właśnie chciałem przyjechać na integrację przez to.
Mhm. A czy w tym roku planujesz odwiedzić nas na stoisku targowym?
W tym roku będę na stoisku targowym, no. Zamierzam przyjechać.
Czy poleca pan innym przyjechać na naszą integrację?
To zależy komu, ale na ogół, na ogół to tak.
Mhm.
Polecam, tak.
A czy był pan kiedyś na podobnej imprezie zorganizowanej z myślą dla osób z branży metalurgicznej?
Tak, rok temu tutaj.
Mhm. A może ma pan jakąś ciekawą historię lub anegdotkę, z którą chciałby się pan dzielić?
Ja mam, ale Wiesiek mógłby być z tego niezadowolony, więc zostawię to dla siebie.
Dobrze. To zostawmy to w tajemnicy i bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Co było powodem, dla którego stwierdziłeś, że przyjedziesz na naszą integrację?
Hmm. Ludzie. Ludzie, którzy tworzą tą firmę. Generalnie wyjątkowy skład, wyjątkowe osoby, z którymi chce się rozmawiać, chce się współpracować, chce się wymieniać doświadczenia.
A czy należysz do naszego forum G P P H?
Tak, jak najbardziej. Myślę, że dołączyłem do was około rok temu. Śledzę, cały czas obserwuję, co się dzieje, są ciekawe wątki, fajne komentarze, niejednokrotnie bardzo śmieszne, więc można się czegoś dowiedzieć, pośmiać, spędzić miło czas.
A czy dzięki temu forum nawiązałeś jakieś nowe znajomości?
Dzięki forum tak, jak najbardziej poznałem online, jeżeli można w ogóle powiedzieć, że ktokolwiek może kogoś poznać online, ale tak, poznałem kilka osób, są to wyjątkowe osoby jakby z branży spawalniczej, które potrafią wymienić się doświadczeniami.
A masz może jakieś ulubione wątki lub dyskusje na naszym forum?
A wiesz co, ciężkie pytanie, bo tych wątków było kilka na pewno. E, nie przypomnę sobie teraz dokładnie, jakie były tematy, ale no, były bardzo interesujące.
Tak. Czyli właśnie takie głównie żartobliwe porady, prawda?
Tak.
Czyli coś takiego. Dobrze, dziękuję bardzo za odpowiedzi.
Dokładnie. Proszę.
Po spotkaniu na showroomie G P P H wszyscy uczestnicy integracji forum G P P H kropka P L udali się na uroczystą kolację, występ stand-upera oraz imprezę do białego rana. A dnia kolejnego przed drogą powrotną do domów wszyscy spotkali się na wspólnym śniadaniu. Jednak to już wszystko poza obiektywami, wyłącznie dla uczestników. Zapraszamy i Ciebie za rok.